Kup pay-per-view na tv.wotore.com.
Witam, cześć. Nazywam się Bartek Kwiatkowski. Mam przyjemność zawalczyć w turnieju na gali WOTORE 5. Mam 25 lat, ważę 89 kg, mierzę 175 cm wzrostu. Trenuję w Street Autonomii Rzeszów. Kurczę, są okej, są jakie są, trzeba je akceptować. Nie ma takich. Cieszę się, że tu jestem i cieszę się całym tym wydarzeniem. Ciężka praca, szacunek i pokora. Trzeci raz, trzecie podejście. Będę miał okazję, a jak wyjdzie, zobaczymy. Bycie szczęśliwym człowiekiem. Solidarnie jako Polak za Marcinem. Niech liczy się dobra zabawa. Pozdrawiam, oglądajcie, wykupujcie i wspierajcie.
Kup pay-per-view na tv.wotore.com.